Trenerze, kolejny bardzo ciężki rywal w tych meczach sparingowych G K S-u Katowice, ale dzisiejsza gra GieKSy mogła się podobać. Naprawdę widać, że, że zaczynają łapać tą filozofię trenera.
Tak, rzeczywiście, ale szczególnie pierwsza połowa. Tak? Z pierwszej połowy jestem zadowolony. Stworzyliśmy sobie trzy sytuacje, których powinniśmy lepszym wykończeniem pokusić się o zdobycie gola. No nie udało się. Po przerwie, po zrobionych zmianach jakość naszej gry spadła. Zdecydowanie i przeciwnik przejął inicjatywę, ale należy się cieszyć z tego, że potrafiliśmy w defensywie zapobiec utracie gola i, i, i praktycznie przeciwnik nie stworzył sytuacji sobie takich, o których mógłby pomyśleć, że strzeli, żeby go strzelić, tak? Dwa strzały z dwudziestego piątego metra, no to trudno wszystko zablokować, ale wtedy akurat nasz bramkarz spisał się solidnie.
Trenerze, dzisiaj dość ciekawa decyzja personalna. Łukasz Zeidler na lewej obronie. Skąd taki pomysł?
Łukasz Zeidler gry, grywał na lewej obronie w Cracovii i jeżeli miałbym kogoś za ten mecz tak szczególnie wyróżnić, to właśnie jego. Uważam, że był naszym najlepszym zawodnikiem dzisiaj.
Możemy się spodziewać takiego rozwiązania w lidze?
Trudno mi powiedzieć, bo mamy na razie jeszcze dziury w róż-, na różnych pozycjach i, i stąd Łukasz, który jest piłkarzem uniwersalnym, zagrał z konieczności na lewej obronie i tak jak powiedziałem, zagrał tak, że chciałbym, aby zawsze mi boczny obrońca tak grał.
Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiam.
W W W kropka asa polska kropka p l.